Cały obrzygany. Dobra, przyjechał Tomek. Miał jakiś pasek. Teraz potrzebuję, tata jedzie tu, żeby założyć klucz, nacisnąć. Wtedy trzeba pasek stąd przełożyć tutaj na alternator, nie? Powiem wam, że też nie jest tak hop siup założyć ten pasek jak na pierwszy raz, nie? Jak się nie wie, jak to powinno być. No to tak trochę jest skomplikowane, ale doszliśmy do ładu. Także no, tata wiezie płyn i zaraz będziemy uruchamiać. Kurde, dzisiaj pod górkę wszystko. Jeszcze Tomek przywiózł zbiornik, bo on mój gdzieś tam puścił, gdzieś tutaj chlapał. Albo tym szwem, no ale to w dupie na razie chyba. Chociaż jak to tu wygląda? Dwa wężyki. Zobaczę. Może go wymienię też. Jak nie, to zostawię, doleję tylko tego płynu i wszystko upieprzone w tym. O Jezu. A tu puścił gdzieś, nie? A mam inny, to jest inny zbiorniczek chyba. Kurde. Chociaż nie, tu jest mocowanie, tu jest mocowanie. Dobra, w dupie tam. Jak będzie miał normalną temperaturę, to nie będzie żygał płynem, no bo po cóż to? A Jaśki do wodopoju w kolejce. Dolewałem oleju troszkę do zwolnicy, bo się zaczął pocić. I oczywiście rozlałem, nie? Oj, dobra, muszę sobie tamtego przestawić. Jeszcze. I bo tym odjadę, bo jeszcze paliwo mają dzisiaj przywieźć. Dobra, i zobaczymy, ile mi tamten spalił. Ale powiem wam, że kluczyk idzie? Że wychodzi więcej niż moim zdaniem, chociaż z drugiej strony nie wiem, bo czekajcie. Czy wychodzi więcej, to w sumie cholera wie, bo w grochu i 6 szóstka dyszkę łapała. Albo nawet nieraz i lepiej. Tu mamy co? Mamy tak, więc dobra, jedziemy. Tam sobie cofnę. Więc zobaczymy. Zatankuję, będzie wiadomo. Ale wydaje mi się, że spalił więcej jak dychę. Nie, bo to tak człowiek mniej więcej już widzi, jak to wygląda. Więc moim zdaniem spalił więcej jak 10 litrów.
Ogólnie powiem wam tak, wszystko w tym ciągniku jest jakby na plus, bo jest tak, moc jest na plus, wyjścia hydrauliczne są na plus, no bo mamy też jedno wyjście więcej, dzięki temu niż w 6.6 mogę sobie spokojnie włóką operować, a w 6.6 no niestety, miałem włókę w ogóle odczepioną, ustawiłem ją tam w jakiejś tam pozycji i koniec, i nie korzystałem z niej, no bo miałem tylko dwie pary. No więc tutaj mamy dodatkowo jeszcze tą opcję, że mogę sobie włóką sterować. Mocy jest niby więcej. Hydraulika mocniejsza, dzięki czemu, no bo to jest Rapida mam przerobionego na hydraulikę, więc wiadomo, że jak hydraulika cały czas chodzi, no to później podnoszenie i tak dalej, no przekłada się na to, że ciągnik to robi wolniej, nie? Jak ma słabą hydraulikę, 6.6 bardzo pomału podnosiła, a tutaj no nie ma problemu, nie? Podnosi też no płynnie bardzo dobrze i niby wszystko jest na plus, ale jednak 6.6 mi się po prostu lepiej mi się jeździło. Nie wiem, nie mam pojęcia, z czego to wynika, no. Po prostu nie wiem, z czego to wynika. Bo tutaj promień skrętu nie jest wcale dużo gorszy, no jest gorszy, no nie będę ukrywał, ale nie jest nie wiadomo ile gorszy niż w tamtym. Nie, bo mimo wszystko siódemki mają bardzo dobry ten promień skrętu. Ale jednak, kurde, jednak jakbym miał dzisiaj na placu jeszcze 6.6 i mimo tego, żeby stała ta 7.8, to wziąłbym 6.6, nie? Po prostu. Tam ma nawet i światło ma dużo lepsze, nie? Bo w 6.6 były LEDy, ale jednak no tu świecą dużo lepiej. <clears throat> A jednak bym wolał tamtego. No i co? 191 litrów, a mam 18 z kawałkiem zasiane. No tam długo przestojów. No! Bo tam te 10 litrów to ja jeździłem, kombinowałem i tak dalej. No ogólnie wyszło około 11, tak? Ale no bardzo długo stał ciągnik, chodził, nie pracował, bo tam kombinowałem z tym włącznikiem. Kurde, ta paleta. Więc w sumie no przy grochu można by powiedzieć, że spalanie takie jak 6.6, no więc okej, no więc okej. No i mamy 7.9 przy korycie. Zobaczymy, ile ona spaliła. Wydaje mi się, że mniej niż tamten. Niż ten, ale zobaczymy, no bo W baku paliwa więcej po wskaźniku, po poziomie, wskaźniku poziomu paliwa w zbiorniku. Wyszło, że w tym jest więcej jak w tym, a on zrobił oprócz tych działek, które tym zasiałem, to dodatkowo jeszcze jakieś, ciężko mi określić, 6, poczekajcie, no 7 nawet, tak na oko, 6-7 hektarów dodatkowo zrobił na drugim polu jeszcze, właśnie zaraz jadę tam, tata już pojechał z łyżką, trochę żeśmy się nie dogadali, miał jechać tym, ja miałem jechać z łyżką, no ale dobra, pojechał z łyżką, zaczyna kamienie zbierać, a ja miałem, no dobra. I więc zobaczymy, więc on zrobił więcej hektarów, gdzieś tam jakieś o 6-7, a w teorii tak jakby w baku było więcej, ale zobaczymy. Bo też mam takie wrażenie, ale no tam rozmawiałem, że to raczej nie ma takiej opcji. Mam takie trochę wrażenie, że on ma większy bak od tego, ale cholera wie. Ale cholera wie. Tutaj musiałem sobie dolać troszkę oleju na dzień dobry zaraz do hydrauliki, bo tak jak mówiłem, leci nam z jednego siłownika. <clears throat> To tak już teraz to już dość mocno. I co ciekawe, przez noc stał, tutaj, nie? Przez noc stał, nie było ani plamy oleju pod nim. Ale jak stał we wiacie, to była plama z olejem. A teraz był używany, nie? Więc teoretycznie powinien tym bardziej wychlapać. Nie wiem, nie czaję tego ciągnika. Więc tam trochę oleju uzupełniłem. No i w tamtej zwolnicy, co mówiłem też. I trzeba będzie to ogarnąć, jak się skończy robota. Jeszcze chleję. Aha, bo tam było 100, 190, tak? A, tu mamy 140 parę dopiero. <coughs> Zobaczymy. Psiaki, łobuziaki. Psiaki, łobuziaki wy. Psiaki, łobuziaki. Jeśli ty to jesteś normalnie gałgan. Dobra, uciekaj. 166. A nie, czyli by się zgadzało. Czyli faktycznie baki byłyby te same, no bo poziom był inny. No i mamy 166 litrów na jakieś 18, na jakieś 25 hektarów. Na jakieś 25 hektarów. Teraz kto to przeliczy? Jakby było po 10 litrów, to było 250, no bo 18 i 7, no. No, więc spalanie ma na pewno lepsze z tym niż 6 szóstka. Kurde, i wychodzi, że ma lepsze niż tamta siódemka. No bo jakby było 15 hektarów, nie, ile ja mówiłem? 25 hektarów. Po 7 litrów to było 140, 7 razy 5, 35. Kurde, po 6 litrów?
6 razy 2 120, 6 razy 5 30. To by było 150. Brakuje 16 litrów. Jakby było po 7 litrów, 20 hektarów razy 7 to jest 140. I 7 razy 5 35, 175. Czyli gdzieś jakieś tam 6,5 litra. No to kurde rewelacja. No to naprawdę super. No i jesteśmy dalej w grze. To pikanie, co słyszycie, to ciągnik ma w momentach, kiedy ma jakby, no ciężko po prostu, tak jak tutaj było pod górkę, są stosunkowo, nie wiem, czy to są niskie obroty, czy nie, no ja tak jeżdżę 7 ósemką, tak żeby powiedzmy jeździć w granicach tak pod te 15 na godzinę, no to tak mam takie obroty o 1600 z kawałkiem, no zazwyczaj właśnie te 50 utrzymuję i po prostu gdy ma ciężko, zredukuje, schodzi z obrotów, to wtedy jakby jest taki sygnał dźwiękowy. Ale to jakby nic złego na szczęście się z ciągnikiem nie dzieje, tu przez te mokre, no podnoś się. Staram się przelatywać jak najszybciej. Wiadomo, że w tych miejscach groch nie będzie jakiś super. Natomiast no coś tam zawsze urośnie. Pamiętam, że w jednym roku też jak siałem 6 szóstką, nawet chyba jest filmik z dźwiękiem z tego pola, z dźwiękiem silnika 6 szóstki, to też to było mokre. Też pamiętam, że było mokre. Jeżdżę na... No mam jakby mam nawigację ustawioną, szerokość siewnika na 3, na ile? No równo 3 metry, bez żadnych nakładów. Trochę bawiłem się, ustawiałem te boczne ekrany, ale nieraz jeszcze no usypię taki kopczyk. W grochu to nie jest za dobre, no ale bo później się gorzej zbiera, jeżeli on się jakby nie woda go nie rozmydli, nie wiem jak to nazwać, rozrzuci na boki. No i ogólnie ciągnik po tej naszej małej awarii, jak na razie, ja nie wiem co będzie w przyszłości, bo to wiecie, jest na razie przerwa. Musiałem sobie tam jedną rzecz na szybko przestawić. No więc wracając do tego, jakby po tym zagotowaniu się, jak na razie ciągnik no, odpukać nie wykazuje żadnych objawów. Temperatura cały czas się tak utrzymuje. A jest 87. Tak, między 80 a właśnie tam te 80 kilka. Cały czas jest ta sama temperatura. Płynem nigdzie nie chlapie. Trochę nadmiar, który mógł, no przelałem go trochę. To nam trochę wyrzucił. Ale ogólnie jest tu, na razie ok. No nie wiadomo, co się okaże za tam kilka, czy kilkanaście, czy kilkadziesiąt godzin, bo to różne rzeczy mogą wyjść. Ale jak na razie jest wszystko ok. Dzisiaj też późno zacząłem, bo tam jeszcze kamienie mieliśmy sporo do pozbierania i ja tak cały czas też na bieżąco sobie groch czyszczę, więc no tej roboty jeszcze dodatkowej troszkę jest.
Dawaj, dawaj. O, no bliźniaki by się przydały i do jednego, i do drugiego. Przede wszystkim do właśnie takich prac z szerszymi maszynami, nie? Ja sobie tutaj też tak wykminiłem. O, jest ojczulek, bo tata na mnie czeka. Pojedziemy teraz, ja sobie MCK przyprowadzę. Wiecie, co sobie wykminiłem? Wykminiłem sobie, że ta skrzynia jest tak skonfigurowana, bo tak jak ostatnio mówiłem, że ten C jest za wolny, a D za szybki. Być może dlatego, że to po prostu do C, ja to tak sobie myślę, to jest moje tam, do C powinno się pracować w polu, D to już jest tam jakieś lekkie prace i tak naprawdę pewnie gdybym jeździł na, sąsiad ma 4,5 metrowego Rapida i podejrzewam, że jakbym jeździł na C tym Rapidem 4,5 metrowym, to na C4 miałbym te same, jak to się nazywa? Te same obroty, tą samą moc. Tak samo by sobie ciągnik radził jak z tym 3-metrowym. Jedź do przodu jeszcze, Kaziutek. O, dziękuję ci bardzo. Ja sobie tak wiem, muszę wyłączyć ten kurde tych kabli. O, więc uważam, że on z 4,5 metrową maszyną radziłby sobie na tych samych obrotach jak tutaj z tym 3-metrowym i na pewno wtedy ta praca byłaby efektywniejsza, czyli jakby problemem jest, można by powiedzieć, za małe maszyny są problemem. Może by była większa maszyna, to by było wszystko dobrze. Dobra, idę po MCK z przyczepą, gdzie mam materiał siewny. Standardowo sobie co człowiek coś zaplanuje, a pogoda swoja. No nic. Ile się da, to jeszcze powalczę, posieję. Chociaż to tam nie lubię robić w deszczu. Tym bardziej <laughs> tym siewnikiem, bo jak się wyjedzie, z całych kół zrzuci błoto, to jest wesoło. Natomiast wiadomo, jak się zacznie kleić, widać to po piwocie, no to trzeba zbierać Majdan i jechać do domu. Kurde, jeszcze pada, żeby przestało padać, byłoby super, bo tak ogólnie to się kurzy jeszcze. I tam się koła nie kleją, opony, ale pada cały czas. Niestety. Tak ogólnie to w sumie mógłbym tym ciągnikiem jeździć o tyle nawet. Ale chyba to trochę przesada, nie? Z siewnikiem. Żeby jeździć 17 na godzinę. Wiadomo, że to tam na takim równiejszym fragmencie, no ale jednak. A tu co za kwiatki? System zawieszenia przedniej osi. Ale udaje się dalej siać. Także taki jest plus.